Cześć, dzieciaki! Jestem Elfka Zosia i dziś sprawdzę waszą wiedzę o Świętym Mikołaju. Wierzycie w Świętego Mikołaja? A co wiecie o Świętym Mikołaju? Zaraz to sprawdzimy. Dzisiaj pobawimy się w quiz o Świętym Mikołaju. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Gdzie Święty Mikołaj zostawia prezenty? Pod choinką czy przy kominku? Oczywiście, że pod choinką. Co zostawia się Świętemu Mikołajowi do jedzenia? Kanapki czy ciasteczka? Ciasteczka. W czym Święty Mikołaj przynosi prezenty? W worku czy w koszyku? W worku. Czym Święty Mikołaj przyjeżdża do dzieci? Samochodem czy saniami? Saniami. Jak Święty Mikołaj wchodzi do domów dzieci? Przez komin czy przez okno? Przez komin. Które zwierzęta ciągną sanie Świętego Mikołaja? Psy czy renifery? Renifery. Jak nazywa się renifer Świętego Mikołaja, który ma czerwony nos? Rudolf czy Kajtek? Rudolf. Gdzie mieszka Święty Mikołaj? W Laponii czy w Japonii? W Laponii. Jak dzieci kontaktują się ze Świętym Mikołajem? Dzwonią do niego czy wysyłają mu listy? Wysyłają mu listy. Kiedy Święty Mikołaj obchodzi swoje urodziny? szóstego grudnia czy osiemnastego grudnia? szóstego grudnia. Kto pomaga Mikołajowi przygotować prezenty? Krasnoludki czy elfy? Elfy. Co ma na głowie Święty Mikołaj? Czerwoną czapkę z białym pomponem czy czerwoną czapkę z daszkiem? Czerwoną czapkę z białym pomponem. Doskonale. Wygląda na to, że o Świętym Mikołaju wiecie już wszystko. Wesołych świąt! Zapraszam cię teraz do obejrzenia zimowej bajki, którą opowiada Święty Mikołaj.